Jajka po japońsku, które podbiją twoje podniebienie. Zamień codzienne śniadanie w kulinarny rytuał. Do miski wbij 3 świeże jajka. Będą stanowiły bazę całości. Wlej do nich trochę gotującej się wody, która sprawi, że masa stanie się lekko kremowa. Sięgnij po pałeczki do sushi i zacznij mieszkać jajka szybkim, kolistym ruchem. Pojawi się delikatna, lekka piana. Na patelni zagotuj wodę i umieść na środku metalową, okrągłą foremkę. Połóż na niej miskę z przygotowanymi jajkami. W ten sposób będą gotować się na parze. Z wierzchu zbierz pianę. Dzięki temu jajka będą miały jedwabistą, gładką strukturę. Przykryj całość talerzem lub pokrywką i gotuj dokładnie 3 minuty, pozwalając, aby para powoli ścinała jajka. Po tym czasie ściągnij miskę i natnij jajka w kratkę, aby stworzyć małe kieszonki na dodatki. Dodaj trochę sosu sojowego, który nada głębi i charakteru, podbijając smak. Następnie wlej łyżkę oleju sezamowego. Jego aromat nada subtelnej, orzechowej nuty. Na koniec posyp obficie świeżo pokrojonym szczypiorkiem. Kremowe, aksamitne jajka o bogatym smaku, w których każdy kęs przenosi się do Japonii. To danie jest proste, ale zaskakująco wyrafinowane. Wypróbuj raz, a zwykłe jajka już nigdy nie będą smakować tak samo. Tak przechowuję jajka nawet przez 2 lata. Ten nietypowy sposób zdradziła mi moja babcia. Zacznij od dokładnego oczyszczenia brudnych jajek szczoteczką. To bardzo ważne. Dzięki temu nie uszkodzisz naturalnej warstwy ochronnej. Gdy jajka będą już oczyszczone, włóż jajka do czystego, dużego słoika. Jedno po drugim. Wypełnij słoik do pełna, tak aby jajka się nie ruszały. Teraz czas na zalewę konserwującą. Do 700 ml wody dodaj 2 łyżki tajemniczego produktu. Za chwilę zdradzę Ci, co to takiego. Całość dokładnie wymieszaj, aż powstanie mleczno-biała ciecz. Zalej nią jajka tak, aby były całkowicie przykryte. Zamknij słoik szczelnie i ostrożnie roluj, aby wszystko dokładnie się wymieszało. Odstaw słoik w ciemne, chłodne miejsce. Dzięki tej mieszance tworzy się warstwa ochronna na skorupkach. Jajka dzięki temu nie psują się przez wiele miesięcy, a nawet do 2 lat. Teraz zdradzę Ci, co to za tajemniczy składnik. To wapno gaszone, naturalny konserwant, znany już od pokoleń. Prosto, tanio i bez lodówki. Taki obiad trzymam nawet przez rok. Zacznij od zmiksowania ugotowanych filetów z kurczaka w misce. Dzięki temu uzyskasz idealnie rozdrobnione, delikatne mięso. Następnie zetrzyj na tarce o grubych oczkach ugotowanego ziemniaka i dodaj go do miski z mięsem. Dodaj pokrojoną, ugotowaną marchewkę, surową paprykę oraz posiekaną natkę pietruszki. Następnie dopraw całość ulubionymi przyprawami. Użyj soli, pieprzu, czosnku i słodkiej papryki, aby podkreślić smak mięsa i warzyw. Do miski dodaj 2 surowe jajka oraz starty żółty ser. Dokładnie wymieszaj całość, aż uzyskasz jednolitą, zwartą masę. Teraz uformuj małe kotlety, lekko spłaszczając je dłońmi.
Obtocz kotlety w mieszance mąki z wodą i solą, a następnie w bułce tartej, która stworzy chrupiącą złocistą skorupkę. Włóż kotlety do zamrażarki na tacy. Gdy zamarzną, włóż kotlety do szczelnie zamykanego woreczka i przechowuj w zamrażarce. Takie kotlety wystarczy usmażyć na głębokim oleju. Dzięki temu będą chrupiące na zewnątrz i miękkie, soczyste w środku. Zrób to raz, a zawsze będziesz mieć coś pysznego pod ręką. Tak przechowuję jajka nawet przez 2 lata. Ten nietypowy sposób zdradziła mi moja babcia. Zacznij od dokładnego oczyszczenia brudnych jajek szczoteczką. To bardzo ważne. Dzięki temu nie uszkodzisz naturalnej warstwy ochronnej. Gdy jajka będą już oczyszczone, włóż jajka do czystego, dużego słoika. Jedno po drugim. Wypełnij słoik do pełna, tak aby jajka się nie ruszały. Teraz czas na zalewę konserwującą. Do 700 ml wody dodaj 2 łyżki tajemniczego produktu. Za chwilę zdradzę Ci, co to takiego. Całość dokładnie wymieszaj, aż powstanie mleczno-biała ciecz. Zalej nią jajka tak, aby były całkowicie przykryte. Zamknij słoik szczelnie i ostrożnie roluj, aby wszystko dokładnie się wymieszało. Odstaw słoik w ciemne, chłodne miejsce. Dzięki tej mieszance tworzy się warstwa ochronna na skorupkach. Jajka dzięki temu nie psują się przez wiele miesięcy, a nawet do 2 lat. Teraz zdradzę Ci, co to za tajemniczy składnik. To wapno gaszone, naturalny konserwant, znany już od pokoleń. Prosto, tanio i bez lodówki. Całe życie źle przechowujesz naczynia. Zamiast upychać kieliszki jeden na drugim, połóż drugi kieliszek do góry dnem. Dzięki temu kolejny kieliszek zmieści się bez problemu. Jeśli chodzi o kubki, nie stawiaj ich obok siebie. Włóż jeden kubek w drugi, kierując uchwyt do środka. Dzięki temu ułożysz więcej kubków na mniejszej przestrzeni. Tak zaoszczędzisz sporo miejsca w kuchennej szafce. Wkładam pęczek pietruszki do słoika. Zachowuje świeżość przez wiele tygodni. Weź jeden większy słoik. Teraz sięgnij po pietruszkę. Pietruszka bez odpowiedniego przechowywania szybko więdnie i traci swój aromat, dlatego warto zadbać o jej odpowiednie nawodnienie i ochronę przed wysychaniem. Ostrożnie włóż pietruszkę do słoika, tak aby końcówki łodyg wystawały poza brzeg słoika. Teraz przygotuj nakrętkę oraz jeden mniejszy słoik lub niewielkie naczynie. Połóż mniejszy słoik na nakrętce i wlej do niego wodę do połowy. Weź duży słoik z pietruszką i umieść go na nakrętce, tak aby końcówki łodyg były zanurzone w naczyniu z wodą. Dokładnie zakręć słoik. W ten sposób przechowuj pietruszkę nawet przez 4 tygodnie, zachowując jej świeżość i intensywny smak. Jeśli zauważysz, że woda zaczyna mętnieć, wymień ją na świeżą. Koniec z marnowaniem ziół.
Taką sałatkę trzymam nawet 5 lat. Na początek weź 3 umyte papryki w różnych kolorach. Wyczyść środek papryk z nasion. Pokrój paprykę na mniejsze części, a następnie w paski. Przełóż pokrojoną paprykę do dużej plastikowej miski. Weź dużego ogórka, odetnij końcówki, a następnie pokrój go w dość cienkie plastry i dodaj do miski z papryką. Następnym składnikiem jest cebula. Weź dwie cebule, pokrój w plastry, a następnie przełóż do miski. Do takiej sałatki potrzebujesz również pomidorów. Weź 4 pomidory i pokrój w dość duże kawałki. Czosnek pokrój w cienkie plasterki. Na koniec weź dużą ilość świeżej pietruszki i drobno posiekaj. Dodaj składniki do miski. Do miski dodaj około 100 ml oleju oraz jedną łyżkę soli. Wszystkie składniki dokładnie wymieszaj. Odstaw je na godzinę. Weź 3 duże słoiki. Przełóż sałatkę do każdego z nich mocno dociskając łyżką. Pozostały sok z warzyw dodaj do każdego słoika. Następnie zasyp je jedną małą łyżką cukru oraz jedną małą łyżką octu. Dokładnie zakręć słoiki. Aby można było odstawić słoiki z sałatką do piwniczki, należy je jeszcze poddać krótkiej pasteryzacji. Na dnie szerokiego garnka połóż bawełnianą ściereczkę. Ustaw słoiki obok siebie, tak aby się nie stykały. Wlej wodę maksymalnie do ponad połowy wysokości słoików. Ustaw średnią moc palnika i doprowadź wodę do wrzenia. Zmniejsz moc do małej i pasteryzuj tak słoiki przez około 10 minut. Słoiki przechowuj w chłodnym i ciemnym pomieszczeniu. Ten sposób sprawi, że będziesz mieć pyszną sałatkę przez cały rok.